E, jene awantury. Ja odwalony jak bułgarski sołtys. Natalia z przodu wyzywa, bo fryzura się
No tak, no do ludzi mam iść z oklapniętym.
do ludzi. A właśnie, gdzie my idziemy? W sumie jedziemy. Wsiadam do dyliżansu. I no właśnie, i gdzie my jedziemy? Jedziemy do urzędu. Jedziemy do yy, notariusza. Czy tylko do notariusza, czy do urzędu? Jak to się jedzie?
Jakiego urzędu? No notariusza tylko.
Do notariusza.
Tu wszystkie sprawy odnośnie meldunku, kupna sprzedaży, czy kupna sprzedaży samochodu, domu, wszystkiego wartościowych rzeczy robimy u notariusza.
Tak jest. A yy, no i chodzi...
Wtedy jest pełnoprawnie wszystko porobione i legalnie.
Dokładnie.
O, bo to chodzi o to, żeby to wszystko było legalnie.
Chodzi, chodzi o usankcjonowanie tego wszystkiego, że kupujemy dom, no i o przesłanie pieniążków, żeby to było też pokazane yy, i żeby byli właściciele i my, żebyśmy mieli ten prawny spokój o przekazanie pieniędzy, przesłanie pieniędzy. Także jedziemy. Yy, Postaramy się Wam pokazać, może nie pokazać, bo to właściciele byli raczej nie będą filmowani. My Wam na końcu powiemy, jakie mniej więcej koszty tego wszystkiego my tutaj ponieśliśmy, bo nie wiem, czy to jest od rejonu, czy to jest od wartości budynków. My powiemy mniej więcej, jak, jakie koszty my ponieśliśmy. A że się śpieszymy i pogoda nam...
No jak zawsze na ostatnią chwilę wszystko.
No ale wchodzimy cali ubrani na biało.
Tak, no nie wiem.
<laughs>
To tu jest na biało.
Ja też nie. Huh. No i przestało padać, a my już jesteśmy po, po podpisaniu wszystkiego. Słuchajcie, no trwało to pół godzinki. Pół godzinki. Ja wam powiem, prowadził to pan notariusz.
Pełna profeska.
Pełna profeska.
No nie, no już.
Pan notariusz, e, nie znający języka polskiego, dlatego e, dla nas wszystko prowadził w języku angielskim. E, wszystkie dokumenty mamy e, wypisane w dwóch językach, bo poprzedni właściciele rozumieją język bułgarski, rozmawiają w tym języku.
Ale są Polakami, więc...
Także, a są Polakami. E, także siedzieliśmy, polskie paszporty na, na biurku, a rozmowa była po bułgarsko-angielsku.
No, dziadek.
I e, no, pół godziny. Także e, pan potrzebował zobaczyć, jak wygląda e,
A i w ogóle e, pytanie, skąd są pieniądze, bo wszystko powyżej dziesięciu tysięcy lewa musi być jakby z
tak. Lewa.
Udokum...
Potwierdzone, że jest y, y, ta gotówka legalna. O, coś takiego, nie?
Tak, czy pracu-, czy, czyli potwierdzacie, czy, czy to są pieniądze z wypłaty, czy to wy sprzedaliście coś i tutaj w, y, inwestujecie.
Czy pracujemy i w ogóle, i w ogóle. Tak.
Oni po, po prostu chcą wiedzieć, skąd te pieniądze są, czy, no, czy, czy są legalne, o to idzie.
A i jeszcze trzeba było po, y, wysłać jakby moje potwier- nasze potwierdzenia z banków, że doszły pieniądze.
Tak.
Akurat y, w Revolcie jest tak, że bardzo szybko dochodzą pieniądze, to w pięć minut.
Tak. No chodziło o, potwi-, o to, że pan musiał widzieć, że je-, to jest, tak, że jest, że jest przesłane są pieniądze, że to nie jest y, tylko słownie, że pieniądze z konta na konto, z konta na konto zostały przesłane.
Nie, on drukował i pod, podczepia pod dokumenty, nie? Że tak, tak. Dokładnie.
A teraz jedziemy gdzie? Jedziemy szybciutko do domu <laughs> z byłymi właścicielami, bo, bo wszyscy, yy, pozdrów teścia, pozdrów teścia, pozdrów teścia.
To tak jest
Oczywiście, że pozdrawiam teścia, ale tutaj jeszcze jest ważna osoba, bo jest mama. Mama ugotowała wczoraj obiad, bo dzisiaj jest yy, mama z yy, teściem, pojechała yy, na wizycie kontrolnej są yy, u lekarza.
na wizycie kontrolnej u lekarza.
No i w-, przygotowała wczoraj jeszcze yy, obiad, za co dziękujemy i, i
A tu jest taka właśnie, jak to mówią? Yy, tutaj jak ktoś coś kupuje, sprzedaje domy czy coś, to po prostu jakby yy, z czystej takiej grzeczności umawiają się jakby na obiad.
no tak.
Wspólnie jedzą obiad i, i wtedy tam jest tutaj przyklepanie takie transakcji już osobiste, nie?
No i poz-, tak jest, ale poza tym, że byli właściciele, no oni się przemieszczają dzisiaj, jeszcze muszą wrócić do siebie, bo z-, tutaj, e, z naszej wioski zmienili, e, lokację na Bułgarię i się przenie-, jakieś dwieście pięćdziesiąt kilometrów w inne miejsce, no to przed podróżą wy-, wy-, wypada zjeść, tak.
Nie. No bo bliżej miasta większego, tak, przykopali.
I właśnie rozmawialiśmy o tej katastrofie, co się wydarzyła tam na południu. Oni się, tak, oni się śpieszą właśnie, bo byli właściciele się śpieszą po to, żeby zdążyć, bo mają być znowuż jakieś sztormy i burze, a długa droga przed nimi, także ten obiad będzie po prostu taki wojskowy.
Ale znowu idzie front i oni się boją, no. No. Ekspresowy.
<laughs>
Tak.
Zjedli, powstań i po prostu będą wracali, żeby zdążyć, bo pogoda widać, że znowuż
No ale to jeszcze takie kolejne dwa dni i później już będzie spokój, nie? Po prostu teraz ten jęzor taki z las od...
z północy przyciągnęliśmy coś.
Tak.
No dobrze.
My? Że ja nie.
Możemy nie.
Nie.
No dobra, to my wracamy, także... Yy... Aha, no i trzeba, trzeba było jeszcze tutaj przy tym panu, jeszcze to ważna rzecz, zapłacić za tą całą transakcję podatek.
Tak.
To pan chciał yy, gotówkowo, w żadnej innej formie tego nie jest.
Nie, tutaj nie ma online.
No.
Tu się płaci gotówką.
Także nie ma tutaj, jeżeli podatek, cash.
Tak.
To jeszcze dobre, to jeszcze dobre. Także pan przyjął cash, przyjęte wszystko i mamy dom.
Mamy dom. Już tak oficjalnie Pełnoprawnie mamy chatę, więc gitara.
Tak jest. Okej, ruszamy.
A i możemy zacząć po prostu już w nim e, grzebać, o. Bo tak nie grzebaliśmy, nic nie pokazywaliśmy, dlatego że no jeszcze nie był oficjalnie nasz, więc nie można tam nic dotykać, nie?
O, no właśnie, no bo czek... No bo to... Tak, ale tyle podpisów, słuchajcie, co dzisiaj złożyłem, to myślę...
Ty, ja już myliłam litery, no mówię, co jest?
<laughs> Słuchajcie, papierologii jest naprawdę, bo... Znaczy to trwa szybko, ale tych dokumentów podpisanych, no i po...
Tak.
myślę, że start na wójta był dobry, no, mo można się uczyć, no.
No i jutro, jutro dokumenty odbieramy jakby wszystkie skompletowane, bo dzisiaj nie dałby rady wszystkiego zrobić, bo tam, tam ta cała procedura, podatek, wszystko, wszystko.
Mhm.
I na jutro mamy się o czternastej pojawić po odbiór dokumentów własności.
Dobra, lecimy na obiad. No i dobra, ja już jestem przebrany. Mhm. Ja już jestem przebrany. I co? Idę gotować to, co mama przygotowała. Ja idę podgrzać, bo to mama gotowała. A później zobaczymy, co będzie ciekawego. A tu wam pokażę. O, to jest dom, gdzie mieszka Niemiec. Takie sobie zrobił taką, taką chatkę. Tutaj Klimaanlage, proszę bardzo. Yy, też ma cegiełkowy i tutaj ma pięknie pomalowany taki. Jak jest słońce, to jest, to jest pięknie. I jest. No a z tej strony grecka bogini, a tu dwa drzewa morwy. No właśnie, tak.
Duża.
No i właśnie morwa podobno bardzo zdrowa, tylko nie wiem, czy to jest biała, czy to jest jaka.
Taka duża.
Yy, bro, bro.
Ty, ale odbiła. Nawet tutaj są odbite.
Nie.
Małe.
Czerwona, czy się mówi fioletowa? Dobra, ale panie, drogie, biała i czarna, dobra.
Biała. Biała i czarna.
Idziemy.
Bym się śmiała, jakby się umówili.
No i dobra.
Umarłabym ze śmiechu.
Yy... No i dobra, jesteśmy.
Nie.
Ja już wam pokażę coś. Tutaj mam, ja się z jednego cieszę, yy, że pada, bo mamy to wszystko podlewane. Te yy, drzewa tlenowe, yy, pałownie, to po prostu wszystko odżyje. Także bardzo dobrze, ale zobaczcie, co tu mamy. Tada! Krokusy? No niech będą krokusy. Dobra, wchodzimy tu do, do dołu. Na dół.
Ale no, faktycznie tą rurę większą musimy.
Aha.
Nie, nie ma światła. Musimy sobie załatwić światło.
Nie ma, nie ma prądu.
Znaczy przepisanie musimy zrobić.
My sobie, my sobie tylko sprawdzimy. Zobaczyć. No tutaj to nas na razie dół nie, nie interesuje. Bardziej nas interesuje góra.
Nie, nie. Tutaj.
Idziemy sobie na górę. Zobaczymy. Zobaczymy co, co i jak tutaj, bo my tak wtedy weszliśmy na chybcika.
Na dziko.
Na dziko, także. A teraz już możemy oficjalnie z papierami wchodzić. Już jak do siebie. Słuchajcie, no spójrzcie, co to jest za pogoda. Masakra tam. Dobra.
Okej, my sobie tutaj...
I dalej ciepły.
No właśnie, yy, jak rozmawialiśmy z byłymi właścicielami, mówili, że no jest tutaj ciepło.
Ciepły, ciepły dom.
Ten dom, że jest ciepły, także
Oni jak pierwszy raz też weszli, jak kupili to.
tak. No właśnie to ich zaskoczyło.
Ciepły dom.
To wszystko won. Tutaj nikogo nie było przez długi czas, dlatego on jest taki dom, no, <laughs> do remontu, do, spo, spo, do posprzątania. Yy, ta szafa, z racji, że nie jest jakaś ładna, ale, ale będzie, będzie wykorzystana do warsztatu, bo będzie yy, przenoszona.
Ja myślałam, że okna są niesprawne, ale one... Tak. No ale jest taka, no akurat na narzędzia będzie gitara.
No tak. No i biurko też się przyda oczywiście.
Mm.
Także my sobie tutaj popatrzymy. Później Wam poopowiadamy ciekawego. My musimy sobie tutaj policzyć rzeczy do przygotowania. No dobre, to co? Trzeba podjeść. Mm. No co za masakra ta pogoda. Dobra, tam byliśmy. O! Faktycznie. Słuchajcie, taki, taki wieszak. O, ty będziesz do, do odnowy. Yy, taki wieszak też mają w spadku teście. No i teraz u nas będzie. Także dziada, dziada poprawimy, przemalujemy i będzie... O, Natalia już się dopadła do... Cały w pajęczynach jestem. Normalnie wszedłem tam do środka.
Maciej, brzuchem wymiotłeś.
Brzuchem wymiotłem wszystkie pajęczyny. Ty, ale zobacz, co tu jest. My szukaliśmy... Yy, rozglądałem się za czymś takim, bo chodziło mi o to, żeby Natalia nie musiała, yy, żeby nie musiała dźwigać yy, drewienka.
A to już widzieliśmy.
No i widzieliśmy za sto chyba trzydzieści czy sto jakoś tak lewa yy, nowy w sklepie. No ale tego to
No to będą dwa.
zrobimy jak tralala.
Tu będę wozić kury. <laughs> Na wycieczkę. Na sąd ostateczny.
Tuk, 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 tuk.
Nie, na sąd, sąd ostateczny.
No tak.
<laughs>
Tak. No, także sobie
A to wanienka jest dla kaczek na ten. Do taplania.
no właśnie będziemy, będziemy takie robili tutaj, żeby, żeby sobie mieli.
Się ogarniemy. Baseniku.
I co? I e, napisały do nas osoby, że u nas jest, e, teraz będzie katastrofa, bo będzie euro. No, będzie euro.
Wyjaśnij.
No tak, ale tutaj te euro już jest. E, tutaj jak e, patrzyłem na, e, na, na Gpito, e, no właśnie, bo tutaj już są ceny w dwóch walutach, w euro i w lewie.
My wcześniej już się spotykaliśmy z tym przelicznikiem.
A jak na Gpito pytałem, no to Bułgaria w latach dziewięćdziesiątych przeszła podobny Szok, jak większość krajów tego demoludów, i tutaj finanse po prostu runęły. Żeby jak, w jakikolwiek sposób funkcjonować, ratowali się tym, że podpięli się pod walutę. My spotkaliśmy to w Kambodży, gdzie Kambodża ma swoją walutę narodową riel i ona jest połączona na sztywnym kursie do dolara amerykańskiego. Tutaj yy, Bułgarzy połączyli się do marki niemieckiej.
Mhm.
I z tą marką niemiecką na sztywnym kursie, żeby to funkcjonowało, byli do dwa tysiące drugiego roku. Od dwa tysiące drugiego roku są yy, na sztywnym kursie do euro. Także de facto te euro i tutaj ma być to wszystko łagodnie. Jak to G P to pisał, tu nie będzie takiego szoku dla, dla tych, jak w innych krajach, które y, przechodzą do y, euro, czytaj Portugalia, Grecja i tak dalej. I jeszcze G P to napisał, bo tam pytałem o Polskę i mówił, że raczej to nie nastąpi, bo są kraje, które miały to wpisane już wstępując do Unii, jak Dania czy Anglia, że będą miały swoją walutę, nie będą miały. Tutaj jest jako w aneksie napisane, że trzeba w jakimś tam czasie nieokreślonym, ale przejść na walutę euro, no ale w Polsce by musieli zmienić konstytucję. No i że... A ja tak sobie jak patrzę, no te stare dziadygi, no tak, stare dziadygi jakby zmienili konstytucję, to by po prostu stracili władzę.
Który taki odważny. Aha.
A zresztą dobra, o tej Polsce. I, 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 a tu wracając do Bułgarii, no i mówią, bo my rozmawialiśmy właśnie z byłymi właścicielami i Bułgarzy, starzy Łgarze już od dwustu lat oszukiwali Turków, bo tutaj, jeżeli nie wiecie, Bułgarzy, jak starsze osoby jeszcze, bo młodzi to już jest, już to wiadomo nowe, na odpowiedź na tak kiwają głową.
No ale to tak jest takie, takie
No, znaczy, no, kiwają głową inaczej. My potakujemy, oni kiwają inaczej. A w, znowuż na nie kiwają w ten sposób, czyli na odwrót.
mhm.
I tutaj mówią, że no, no, Unia nam tam gada, ale my, hmm, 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 my swoje, my swoje.
Pitu, pitu, a my swoje.
Proszę. I Natalia już dalej zajada. A yy, my jeździmy teraz od jakiegoś czasu, jak zauważyliście, do sklepów budowlanych. No bo po prostu chcemy wiedzieć, co potrzeba, no jak to przy remoncie, co, ile, czego potrzeba i w jakiej to jest cenie, czy jest dostępne. W każdym razie przyjeżdżaliśmy do sklepów budowlanych i słuchajcie, te sklepy były zawalone po korek ludźmi. Czy to był poniedziałek, czy to był wtorek, w piątek, niedziela, tych ludzi było tam mnóstwo. Natalia, kiedy byłaś? W niedzielę? W sobotę, przepraszam, jeździ, jeździła z mamą. Słuchajcie, godzinę szukała miejsca do parkowania, bo ten, przy tym praktyksie to jest po prostu godzinę w Tyrnowie jeżdżenia, żeby znaleźć miejsce do parkowania. No i co się okazało? Wracając do pieniędzy. Yy, Okazało się, że Bułgarzy mają dużo pieniędzy, ale te pieniądze są w skarpecie tak zwanej, gdzieś tam w szufladzie. No i dowiedzieli się, że teraz wyciągną, że to chcą wyciągnąć i jakby wrzucić je do banku, żeby je usankcjonować, żeby one były po prostu w, do banku.
Inwestują. Nie możesz.
I jak w banku przynie-, do banku przynieśli, no to ci banksterzy się pytają, a skąd ty masz te pieniądze? No bank, oni Bułgarzy jeździli, jak moje, wiadomo, gdzieś tam, gdzieś tu, coś zarobię, coś zrobię. No i żeby te pieniądze gdzieś coś z nimi zrobić, do banku nie możecie oddać, no bo musi być podpisane.
Mm.
Dlatego dzisiaj jak kupowaliśmy dom, to też były pierwsze pytania, a skąd macie pieniądze, a na czym zarobiliście i tak dalej. Oni to wszystko chcą, oni chcą wszystko wiedzieć.
Mm.
I co? I teraz wszyscy Bułgarzy, żeby te pieniądze się nie zmarnowały, na potęgę lecą do sklepów, kupują poduszki, meble, ciuchy, wszystko co możliwe, żeby te pieniądze po prostu yy, poszły w jakieś materialne rzeczy. No i teraz mamy to. Dużo im czasu nie zostało, bo to jest do końca roku. I także teraz jest wielki kadzie boom na zakupy. To taka tutaj historia, to, to zasłyszane. A ploteczki po coś mają zawsze swojej prawdy.
W każdej plocie.
W każdej plocie trochę prawdy jest. Okej. No dobrze, a ja w międzyczasie, bo teraz sobie przypomniałem, yy, serdeczne pozdrowienia dla pani Małgorzaty, która ogląda nasze odcinki, słuchajcie, niczym yy, najlepszy serial kryminalny. <laughs> Jeden po drugim, no jeden po drugim, także bardzo dziękujemy, yy, doceniamy, jak i również wszystkich innych.
Kryminalny?
Yy, pojawiło się u nas ponad dwieście nowych subskrybentów. Również dziękujemy i witamy na kanale. Zapraszam do oglądania historii z Kambodży, z Tajlandii, z różnych miejsc, z Holandii, z wycieczek po terenach Holandii, Luksemburga. Także my też od czasu do czasu sobie, właśnie to jest ten kanał, to jest taki naszym yy, pamiętnikiem. Jak będziemy już starzy, to będziemy sobie siedzieć, oglądać nasze przygody. Ale tu będzie pracy, ale to...
A nie wziąłeś mebelek dla siebie?
Mebelek?
No, do tego.
No właśnie, nie, nie, to będziemy renowować.
Fajny, nie? Na narzędzia.
Ja już patrzyłem na to, nie na narzędzia. Ja chciałem to zrobić renowację.
A gdzie?
Wiecie, kuchnia, narzędzia. Yy, kiedyś oglądałem kanał Młoda Dziewczyna. Yy, ja nie wiem, jak ten kanał się nazywał. Polka, młoda dziewczyna, właśnie takie coś, kredensy, dostaje w swoje ręce, co ona z nich tworzy. Wow! Wow! Wymaga to mnóstwo pracy oczywiście i ona to gdzieś wynajduje w Polsce, a później robi renowację i później to wszystko stawia.
Super robota. Super.
Na mrówki odstrasza i masz cyma, cynamon, majeranek, co tam jest? Lawenda, nagietek, posadzić, co?
Nagietek. Posadzić lawendę.
Aha, no.
Czekaj. Lawendę nie lubią mielonej kawy i cynamonu. Ocet z H dwa O i kilka kropel waleriana. Spryskaj miejsce, gdzie, gdzie wi-, widujesz mrówki.
O.
Dodaj dwa oddechy nietoperza, blask księżyca i zamieszaj.
Ja, jad teściowy.
<laughs> No, ja teściowej. <laughs> Także no, to widzicie, tu przepisy wszędzie. <laughs> Także będzie wesoło. Będzie wesoło. Dobra, uciekamy. No i dobrze, my już uciekamy, bo się tutaj pogoda nie chce poprawić. Wam za dzisiejszy odcinek bardzo dziękujemy.
Nie rozśmiesz. Mhm.
Eee, dziękujemy za łapki i niech wam się darzy.
<laughs>